Przelew Kasi Dowbor dla powodzian. Już wiadomo, jaką kwotę przeznaczyła na pomoc. Aż nie do wiary. Polska zmaga się z poważną sytuacją powodziową. Intensywne opady deszczów spowodowały podniesienie poziomu wód w wielu rzekach, co doprowadziło do licznych podtopień i zalanych terenów. Szczególnie dotknięte zostały regiony południowe i zachodnie kraju, gdzie sytuacja jest najtrudniejsza. W poniedziałek 16 września Donald Tusk ogłosił stan klęski żywiołowej. Podjęliśmy decyzję o wprowadzeniu stanu klęski żywiołowej, ogłosił Donald Tusk na konferencji prasowej po nadzwyczajnym posiedzeniu Rady Ministrów. Z projektu rozporządzenia wynika, że stan klęski żywiołowej zostanie wprowadzony na maksymalnie 30 dni. Polacy ruszyli na pomoc poszkodowanym. Ile zabrała fundacja zarządzana przez Katarzynę Dowbor? Katarzyna Dowbor jest bardzo poruszona sytuacją powodzian. Razem z Fundacją TVP, której została prezeską, postanowiła zacząć działać. Szanowni Państwo, Telewizja Polska rusza z nową odsłoną Fundacji TVP. Jej szefowa Katarzyna Dowbor zapowiada kolejny rozdział działalności i pomoc ofiarom powodzi w południowo-zachodniej Polsce. W najbliższym czasie poznamy zespół ekspertów fundacji. Pozdrawiamy. Dział Komunikacji Korporacyjnej, czytamy w komunikacie TVP, przesłanym do mediów. Już wiadomo, ile udało się zebrać. Informacja wyciekła do sieci. O tym poniżej. O tym, ile zebrała dla powodzian Kasia Dowbor, poinformowała w sieci Monika Richardson. Nie kryje podziwu dla koleżanki po fachu. Nie dziwimy się wcale. Kwota zgromadzona w kilka dni robi wrażenie. Brawo, Kaśka. Katarzyna Dowbor, official, jako prezeska Fundacji TVP, zebrała prawie 4 miliony złotych w ciągu kilku dni na pomoc powodzianom w południowo-zachodniej Polsce. Tak, gigantyczna infrastruktura mediów publicznych zapewne pomogła dotrzeć z przekazem. Ale myślę, że nie trzeba nikomu tłumaczyć, że pieniądze udało się zebrać, ponieważ poprosiła o nie Kasia Dowbor. Uczynienie Kaśki głową i twarzą tej ważnej instytucji to pierwsza od dawna dobra decyzja decydentów mediów publicznych. Oby więcej takich. Nie mam wątpliwości, że pieniądze trafią do potrzebujących. Kasia o to zadba, napisała Monika. Pod jej postem nie brakuje zachwytów. Nic dziwnego, to naprawdę ogromna pomoc.